Cześć, tu Ania ze Szkoły Księgowości. Dzisiaj porozmawiamy o różnicach kursowych w ujęciu ustawy o rachunkowości i przepisów podatkowym, podatkowych o podatku dochodowym od osób prawnych. Każdy dokument, który jest w walucie obcej, musi być przeliczony na złote polskie, no i to przeliczenie powinno znaleźć się na tym dokumencie lub zostać dołączone do niego. Generalnie księgi rachunkowe prowadzimy w walucie polskiej, to ona jest tą podstawą. W momencie, gdy przeliczamy tą transakcję, to może być faktura, zapłata na złote polskie, musimy zastosować kurs, czyli po prostu przemnożyć. I powstają nam różnice z różnych tytułów, czyli związane z różnymi transakcjami. Generalnie te różnice możemy podzielić na te zrealizowane, związane z zapłatą zobowiązania i należności, czyli one wynikają z tego, że inny kurs zastosowaliśmy do przeliczenia faktury, a inny do przeliczenia zapłaty za tą fakturę i w stosunku do zobowiązania i do należności. Druga grupa to różnice kurs-, kursowe z-, związane ze środkami własnymi, czyli po innym kursie nabyliśmy walutę, a po innym ją wydaliśmy. No i trzeci typ to różnice z wyceny bilansowej. Wszystkie te różnice są różnicami według ustawy o rachunkowości. Jeżeli chodzi natomiast o różnice podatkowe, no to będą to te zrealizowane i różnice od środków własnych, chyba że stosujemy również metodę bilansową dla celów rozliczenia podatku dochodowego. Ponieważ w przepisach podatkowych mamy dwie metody rozliczania, czyli tą metodę, można powiedzieć, domyślną, podatkową, jeśli ją stosujemy, jej musimy zgłaszać, nie mamy żadnych dodatkowych obowiązków, ale to powoduje, że na przykład różnice z wyceny naszych należności, zobowiązań czy środków w walucie obcej na dzień bilansowy, bo taką wycenę każe nam przeprowadzać ustawa o rachunkowości minimum właśnie na ostatni dzień roku, to takie różnice kursowe nie będą stanowić różnic dla celów podatkowych. Z drugiej strony możemy wybrać tak zwaną metodę bilansową, czyli przyjąć, że rozliczamy tak samo dla celów podatku C I T różnice kursowe, jak nam każe ustawa o rachunkowości. Tutaj jednak mamy dodatkowe już zobowiązania, bo po pierwsze, jeśli się decydujemy na tą metodę, to musimy ją stosować minimum trzy lata. Oczywiście musimy um, powiadomić organ podatkowy o wyborze tej metody na deklaracji rocznej oraz w tym okresie musi nasze sprawozdanie być badane przez biegłego rewidenta. Wróćmy teraz do tych y, różnic kursowych w ujęciu podatkowym, ponieważ tu przepisy podatkowe jasno mówią, kiedy różnica kursowa powstaje. I tak, różnica kursowa dodatnia, która jest naszym przychodem, powstaje w pierwszej kolejności, jeśli przychód należny, który był wyrażony w walucie obcej, czyli na przykład faktura sprzedaży przeliczona na złote polskie, wartość tego przychodu jest niższa niż wartość otrzymanego, można powiedzieć, przelewu za tą fakturę, czyli De facto przeliczając do złotówki, dostaliśmy ich więcej niż wynikało to z wystawionej faktury sprzedaży. W przypadku kosztów, żeby różnica kursowa była dodatnia, musimy mieć sytuację odwrotną, czyli według faktury kosztowej, jak przeliczyliśmy ją, to na złote nam wychodziło więcej, a gdy ją płaciliśmy i przeliczyliśmy tą kwotę, którą przelaliśmy z rachunku, to ostatecznie w złotówkach wyszło mniej niż z przeliczenia faktury. Kolejna sytuacja różnicy kursowej dodatniej dotyczy, dotyczy środków własnych, czyli wartość otrzymanych lub nabytych środków lub wartości pieniężnych w, w dacie ich wpływu jest niższa od wartości tych środków w momencie wypływu z naszego rachunku bankowego czy z kasy walutowej. I ostatnie dwie sytuacje dotyczące dodatnich różnic kursowych. One dotyczą kredytów i pożyczek, z jednej strony udzielanych przez naszą spółkę, a z drugiej strony udzielanej, udzielanych naszej spółce. I tak, jeśli kredyt e, jest udzielany, to jego wartość w dniu udzielenia jest niższa niż wartość tego kredytu w, w dacie zwrotu, czyli pożyczyliśmy komuś, udzieliliśmy na przykład pożyczkę i przeliczyliśmy na dzień zawarcia umowy, na dzień wypłacenia tej pożyczki tą wartość na złote i ostatecznie ta wartość jest niższa niż ta wartość, którą później otrzymaliśmy z powrotem. Oczywiście nie mówimy tu, że ta wartość wzrosła w związku z odsetkami, tylko wartość kapitału e, wzrosła w związku ze zmianą kursu, no to wówczas mamy dodatnią różnicę. W przypadku pożyczki czy kredytu, który nam jest udzielany, to tutaj będzie sytuacja odwrotna, czyli w dniu otrzymania, kiedy otrzymaliśmy, wartość w przeliczeniu na złotówki jest wyższa niż w dacie, kiedy spłacamy ten kredyt czy pożyczkę. I różnice kursowe ujemne to można powiedzieć dokładnie sytuację odwrotna. Czyli jeśli mamy przychód, no to jak przeliczyliśmy tą fakturę w dniu wystawienia, fakturę sprzedażową oczywiście, e, i wartość wówczas przeliczenia była wyższa niż ostatecznie otrzymaliśmy od naszego odbiorcy, to mamy różnicę kursową ujemną, no bo można powiedzieć, odczuwalnie otrzymaliśmy mniej tych środków. W przypadku kosztów, jeśli przeliczyliśmy fakturę kosztową i ta wartość z przeliczenia faktury kosztowej jest niższa niż ostatecznie przeliczyliśmy kwotę, którą zapłaciliśmy, to można powiedzieć, zapłaciliśmy w złotówkach więcej, czyli mamy różnicę kursową ujemną. Jeżeli chodzi o różnice kursowe ujemne od środków własnych, to gdy wartość otrzymanych lub nabytych środków lub wartości pieniężnych w dniu ich wpływu jest wyższa niż w dniu ich wypływu, no to mamy różnicę kursową ujemną. I ostatnie dwie sytuacje, czyli nasze pożyczki. Najpierw mamy pożyczkę, którą my udzieliliśmy, no to jeżeli w dniu udzielenia wartość przeliczona na złotówki była wyższa, niż w dacie spłaty, to, no to fizycznie można powiedzieć, w złotówkach dostaliśmy mniej i mamy różnicę kursową ujemną, a w przypadku pożyczki, którą nam udzielono, to jeżeli wartość w dniu otrzymania tej pożyczki jest niższa niż w dniu zapłaty, gdy przeliczymy wartość w walucie obcej na złotówki, no to można powiedzieć, że odczuwalnie w złotówkach zapłaciliśmy więcej, spłaciliśmy ten kredyt czy pożyczkę i to jest różnica kursowa ujemna. A kiedy różnice kursowe nie powstaną? Po pierwsze, ważnym elementem, o którym tutaj mówiliśmy, to musi być to, że i dokument, i zapłata jest w walucie obcej. Gdyby się tak zdarzyło, co teoretycznie jest możliwe, że na przykład faktura jest w złotówkach, zapłata w euro, albo odwrotnie, faktura jest w euro, a zapłata w złotówkach, to w takiej sytuacji różnice kursowe podatkowe nie powstają. Nie ma też różnicy kursowej podatkowej, jeśli dotyczy ona wydatku, który nie jest kosztem uzyskania przychodu. No bo te różnice kursowe mają na celu urealnić nasze przychody i urealnić nasze koszty. No to w tym miejscu, skoro dotyczą kosztów niepodatkowych, to nic nam to nie daje, patrząc pod tym kątem. No i ostatnia sytuacja, gdy dotyczy to przesunięcia na przykład z rachunku walutowego pierwszego na rachunek walutowy drugi. Nie ma tu przewalutowania na złotówki, w związku z czym różnica kursowa podatkowa też nie powstanie. Jeszcze zwróćmy uwagę na takie szczególne różnice kursowe od wydatków ponoszonych na budowę środka trwałego, na jego jakby zakup, przystosowanie, czyli do momentu, gdy przyjmujemy środek trwały do użytkowania. Wówczas różnice kursowe, które są związane właśnie z tym środkiem e, trwałym, z finansowaniem go, będą powiększać wartość początkową środka trwałego, a nie będą kosztem okresu. To tyle, jeśli chodzi o różnice kursowe, ale już w sierpniu w Szkole Księgowości szykujemy dużo nowości, więc kliknij poniżej i zapisz się na mój bezpłatny newsletter, aby nic Cię nie ominęło. A my widzimy się już w kolejnej lekcji.